Ostatni weekend przed świętami. Jak go spędzacie? U mnie ostatni tydzień był dość zabiegany, dlatego z przyjemnością kończę już powoli obowiązki i kieruję swoje myśli do świąt. Ale w tym filmie chcę podzielić się z Wami wskazówkami prosto z tradycyjnej medycyny chińskiej. Jak uniknąć problemów trawiennych przy okazji świąt. A jeśli już jakiś dyskomfort się pojawi, to jak sobie pomóc. Cześć, tu Iza. Witam Was na kanale Izbi Joyce w kolejnym vlogu. Mam to miłe szczęście, że Wigilia w naszej rodzinie jest składkowa. Każdy coś przynosi. Dodatkowo na przygotowanie niektórych potraw umawiamy się w podgrupach i tak ja z moją mamą robimy w poniedziałek pierogi. Moja siostra z ciocią będą robiły razem inną wersję pierogów. Ewidentnie pierogi w naszej rodzinie mają powodzenie. Ja przygotowuję także jak co roku makowca oraz miękkie pierniczki, ale też pierwszy raz śledzie pod pierzynką. Bardzo mnie to ekscytuje, bo bardzo je lubię. Tymczasem możecie znowu widzieć mój tradycyjny poranek. Na zegarze na kuchence niedawno wybija piąta, także to są moje godziny, w których w grudniu mam czas dla siebie na spokojne rozpoczęcie dnia. Czasem zaczynam od sprzątania, jeśli wieczorem czegoś nie zrobię, a ponieważ staram się jednak priorytetyzować wcześniejsze chodzenie spać nad wysprzątaną kuchnię, no to czasami zdarza się, że muszę coś pozmywać. Choć przyznam, że uwielbiam zaczynać dzień w takiej czystej kuchni i jest to dla mnie tym milsze właśnie w tym grudniu, że nie muszę zaczynać od robienia rzeczy. Ostatnio, słuchajcie, zacięłam się całkiem mocno. Kroiłam chleb, mam taki porządny nóż do chleba, mogliście widzieć w poprzednich filmach, z takimi ząbkami. I była resztka chleba, która już była dosyć czerstwa i po prostu nóż zsunął mi się z tej dupki chleba na palec. Powiem wam, że aż mi się zakręciło w głowie. No ale goi się całkiem nieźle. Po prostu rano zrobił się z tego rytuał, że zaklejam sobie palec.
Zaczynam gotowanie od prażenia orzechów nerkowca. Są przepyszne, jeśli jeszcze tego nie robicie, to koniecznie spróbujcie. Takie prażone orzechy są rewelacyjne. Byłyśmy ostatnio z mamą na śniadaniu w kawiarni i przy stoliku obok siedziało kilku chłopców i coś rozmawiali o jedzeniu. I jeden z nich, ubrany zupełnie niepozornie, młodszy ode mnie, opowiadał o jakimś daniu tym pozostałym dwóm chłopakom i powiedział: no normalnie walc wiedeński kubków smakowych. Moja mama po prostu była tak oniemiała, tak jej się spodobało to sformułowanie, że dzielę się nim również z wami. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie, zwłaszcza w tym okresie świątecznym, doświadczycie tego walca wiedeńskiego kubków smakowych. No tymczasem ja wyjmuję oczywiście rzeczy na śniadanie i resztę z bulionu. Zimą zwłaszcza regularnie gotuję bulion na fasoli z warzywami. Ten był dość prosty, nie dodawałam wielu przypraw, nie dodawałam glonów i suszonych pomidorów. I właśnie odkładam sobie warzywa, które się nie przydadzą, czyli por, cebula, ym, jakieś zioła. One już po prostu oddały wszystko, co mogły. Warzywa natomiast korzeniowe odkładam do osobnego pojemnika i będę z nich robiła może pierogi albo pasztet. A z fasolki zrobię fasolkę po bretońsku, którą już mogliście widzieć na moim kanale, ale robię ją po prostu często i zwłaszcza zimą mam na nią ochotę, bo jest taka rozgrzewająca i w ogóle smak pomidorów bardzo, bardzo mi odpowiada, bardzo mnie do tego ciągnie. Moja fasolka po bretońsku jest oczywiście w wersji bez mięsa, dlatego może to taka udawana fasolka. I właśnie ten bulion, który gotuję na fasoli, jest tym fajniejszy, bo jest bardziej zawiesisty niż taki zwykły bulion gotowany na warzywach. Świetnie się do fasolki nadaje, bo tak zagęszcza ten sos pomidorowy. Muszę przy tej okazji powiedzieć, że przepis mojej mamy jest absolutnie najlepszy. W prawym narożniku wyświetla Wam się teraz odnośnik i zostawię go też w opisie. Tam znajdziecie dokładny przepis. Chciałam Wam też przy tej okazji pokazać najlepszy sposób na krojenie cebuli, jeśli potrzebujecie ją pokroić naprawdę drobno. Nauczyłam się tego od mojej niedoszłej teściowej, mamy mojego byłego chłopaka, i tylko tak kroję cebulę. Podziwiam wszystkich, którzy nie znają tej metody i radzą sobie bez tego, bo ta cebula zawsze się rozwala i, i mi sprawia to trudność. Cebulę kroicie na pół, odcinacie jedną końcówkę i kroicie w poprzek, nie dochodząc do drugiej końcówki. Dlatego ta przeciwległa końcówka cały czas trzyma cebulę w całości. Następnie kroicie w drugą stronę i od razu macie drobną kostkę. Nie wiem, czy to, co mówię, brzmi zrozumiale, ale na filmie starałam się to pokazać, także spójrzcie.
A jeśli chodzi o warzywa korzeniowe, to na moich studiach z fitoterapii dowiedziałam się, że warto nie tylko odkrywać tą część, która czasami jest zielona, na przykład w marchewce, ale też sam dół, ponieważ w ziemi oczywiście mogą być metale ciężkie pochodzące z zanieczyszczeń ze środowiska i one magazynują się w dole korzenia, tam gdzie ta marchewka jest najgłębiej w ziemi. Dlatego odkąd dowiedziałam się o tym, to odcinam również samą końcówkę warzyw korzeniowych. Mogliście widzieć, że patelnię najpierw rozgrzewam. Patelnia stalowa potrzebuje się najpierw rozgrzać, zanim coś na nią dodamy. Ja do podduszenia cebuli i marchewki do fasolki po bretońsku akurat dzisiaj użyłam ekologicznego oleju z podsuszonych pomidorów, a w międzyczasie do fasolki z bulionu dodaję właśnie ten bulion, żeby ona się jeszcze zagotowała. Marchewkę w fasolce po bretońsku lubię dla zagęszczenia i najczęściej ją właśnie ścieram, żeby była taka, tworzyła taką gęstą masę, jak już tak całkiem zmięknie. Obiecałam Wam opowiedzieć o trawieniu, o tym, jak zadbać o siebie w tym szczególnym czasie, żeby nie odczuwać dyskomfortu związanego z przejedzeniem czy z taką różnorodnością jedzenia. Na pewno duża część z nas doświadczyła tego, że wracamy z Wigilii, jesteśmy wykończeni i po prostu możemy tylko leżeć. Warto więc zrozumieć, co właściwie się dzieje w tym okresie. W medycynie chińskiej zima to czas wielkiego yin, czyli czas regeneracji, wyciszenia, gromadzenia energii. Szczególnie związana jest ona z przemianą wody i nerkami. Nerki są odpowiedzialne za magazynowanie energii, są naszym kapitałem życiowym, zdrowotnym. Zimą skupiamy się na rozgrzewaniu organizmu, unikaniu wyczerpującej aktywności, chłodu, stresu. I też myślę, że w, w mediach społecznościowych, jeżeli tam jesteście, coraz więcej mówimy o potrzebie zwolnienia i dostosowania rytmu życia do cyklu pór roku, prawda? Naturalnie czujemy, że natłok obowiązków w grudniu, tak często związany z końcem roku po prostu, rozliczeniami i tak dalej, szczególnie nam nie służy. I najchętniej doświadczylibyśmy tego, jak to moja siostra mówi, odpoczynku pod choinką. <laughs> Czyli zapalamy świeczki, włączamy lampki na choince i leżymy sobie na kanapie z książką, filmem, drutami, cokolwiek, cokolwiek chcecie. Ale ta potrzeba odpoczynku jest taka bardziej wewnętrzna i silniejsza niż zwykle w ciągu roku. Bardzo mnie to fascynuje, bo z pozoru tak różne kultury mówią o tym samym.
I pięknie widać te potrzeby w naszej diecie. W medycynie chińskiej takie produkty jak ryby, grzyby, mak czy nawet buraki, one będą szczególnie służyły naszym organizmom właśnie w tym czasie. Buraki pięknie odżywiają krew. Mówiłam Wam o tym w ostatnim filmie, że szczególnie są wskazane w czasie miesiączki. Ale też właśnie w czasie zimy, kiedy korzystamy z tych swoich wewnętrznych zasobów i krew, która w czasie nocy odbudowuje się, regeneruje, oczyszcza, potrzebuje szczególnego wsparcia właśnie w okresie zimy, czyli takiej po prostu długiej nocy. No i właśnie te, te produkty naturalnie mamy w diecie zimowej. Częściej gotujemy przecież potrawy z grzybami. Tradycyjny jest u nas czerwony barszcz, ciasta z makiem czy kluski z makiem. To też nie jest jakieś, wiecie, to nie przyszło ze wschodu. To jest w naszej diecie, w naszej kulturze, bo po prostu od pokoleń wiemy głęboko, czego nasz organizm w tym czasie potrzebuje. Taki mak na przykład, słuchajcie, wzmacnia nerki i wszystko, co z nimi związane, bo właśnie nerki są tak szczególnym organem dla naszego organizmu. Dlatego produkty, które wspierają nerki, będą też pośrednio wpływały na nasz układ kostny, układ nerwowy, układ rozrodczy. Mak ma też działanie uspokajające, oczyszczające jelita. Pięknie się to wszystko dopełnia, słuchajcie. Ja, żeby nie być gołosłowna, przygotowuję właśnie czerwony barszcz. Robię go innym sposobem niż robiłam ostatnio. Po prostu gotuję buraki z cebulą, marchewką i namoczonymi wcześniej suszonymi grzybami. Akurat zapomniałam zrobić to dzień wcześniej, ale namoczę przez chociaż chwilę i oczywiście dodam razem z tą wodą do barszczu. Pewnie wiecie, jak przygotować barszcz czerwony, bo okazuje się on być bardzo prostą zupą i nie wiem, czemu tak rzadko go robię. Ale dodaję też ziele angielskie, liście laurowe, trochę jałowca i goździki. Nie za dużo, żeby one nie były bardzo wyczuwalne, ale fajnie zaostrzają ten smak barszczu. W międzyczasie zaczynam też przygotowywać kolejny posiłek do termosów i dzisiaj będzie to kasza jaglana w wersji z marchewką i groszkiem. Jak już mówiłam, szukam prostoty tej zimy, również w posiłkach. Warzywa duszę, nie smażę, podlewam po prostu wodą na tej patelni, na której wcześniej dusiłam cebulę i marchewkę i dodaję mrożony groszek. Generalnie mało rzeczy mrożę, bo według tradycyjnej medycyny chińskiej one tracą wtedy swoje odżywcze właściwości. Ale robię wyjątki i zwykle akurat taki groszek mam w zamrażarce. Mam też często seler naciowy, a także dania, które przywożę od teściowej, <laughs> jak gołąbki, krokiety albo bigos. Gdy warzywa już się podduszą, dodaję też kaszę jaglaną. Miałam akurat wcześniej ugotowaną. Wiem, że kasza jaglana może być wyzwaniem, ale są sposoby, żeby ugotować ją naprawdę smaczną. Dajcie znać, jeśli potrzebujecie wskazówek, żeby kasza jaglana nie była taką gorzką mamałygą.
Jeśli mówimy o kłopotach z trawieniem, to musimy skupić się przede wszystkim na tym, jaka jest przyczyna tych kłopotów. Myślę, że przy okazji takiej kolacji wigilijnej pierwszą rzeczą jest to, że zazwyczaj jemy ją późno i często są to ciężko strawne rzeczy, jak dużo smażonej ryby i dużo też surowych, zimnych potraw. Może być wyzwaniem też różnorodność tych potraw, różnorodność składników i też to, że ta kolacja zwykle trwa długo. Ponoć do mózgu sygnał o najedzeniu trafia po piętnastu minutach, a my często tę kolację wigilijną jemy przez godzinę czy półtorej, bo wchodzą kolejne dania i trzeba wszystkiego spróbować. U nas bardzo pilnujemy tej zasady, żeby spróbować wszystkich dwunastu, tak, dań. <laughs> Dlatego jeżeli już doświadczamy jakiegoś dyskomfortu po jedzeniu, to przede wszystkim spróbujmy zrozumieć, co nam najbardziej dolega. Czy jest to przepełnienie, czyli po prostu przejedzenie połączone z sennością, że ledwo możemy utrzymać powieki otwarte i czekamy tylko na tą kawę do makowca. Czy raczej jest to skurcz odczuwany w brzuchu, w żołądku, w jelitach. To często jest taki ból, przy którym trudno jest się ruszyć, trudno głębiej odetchnąć. Ta krótka diagnoza pomoże nam już wybrać metodę radzenia sobie z tą dolegliwością. Generalnie też jelita lubią ruch, dlatego jeżeli zasiadamy do obiadu i siedzimy przez kilka godzin i jemy najpierw obiad, czy tam najpierw barszcz i pierogi, a potem ryby smażone i ryby w galarecie, a potem makowca i kawkę i pomarańczkę i kilka pierniczków. Słuchajcie, no jest to obciążeniem dla organizmu. Układ pokarmowy musi wykonać naprawdę skomplikowaną pracę, żeby tyle różnych rzeczy <laughs> przepchnąć jakby przez siebie w dół i strawić. Dla układu pokarmowego to jest ruch. I w medycynie chińskiej dużo mówi się o tym, że jelita lubią ruch, czyli lubią taki nasz ruch fizyczny. Na pewno pomoże delikatny spacer, chociaż nie wiem, czy jest to akurat w praktyce naszej, naszego biesiadowania wigilijnego już prędzej spacer po śniadaniu wielkanocnym, prawda? Ale może pomoże kilka minut w innej pozycji. Bardzo pomaga też ym, pozycja malasany z jogi, czyli przykucu słowiańskiego. Chodzi o to, że w tej pozycji wydłuża się nasz kręgosłup, a wraz z nim robi się też miejsce w całej jamie brzusznej. Jelita nie są ściśnięte tak jak zwykle, jak po prostu siedzimy. No i przede wszystkim profilaktyka. Tym możemy po prostu zrobić najwięcej. Mimo wszystko zadbajmy tego dnia, czy przez te dni o regularność posiłków, a przynajmniej nie przegłodzenie się przed tą kolacją wigilijną. No i rzeczywiście polecam pilnować się troszeczkę, żeby nie przejadać się. Ale ponieważ dbamy o to, żeby jednak spróbować wszystkich potraw i dbamy o to, żeby też ugotować więcej, żeby zostało na poświętach, to w ogóle wprowadziliśmy też w rodzinie taki zwyczaj przychodzenia nawet ze swoimi pudełkami na wynos, także wszystko zostaje potem zapakowane i można się tym cieszyć właściwie do nowego roku.
My w pierwszy dzień świąt wyjeżdżamy do domu rodzinnego mojego męża, dlatego jest to jedna z tych wyjątkowych okazji, gdzie zamrozimy sobie trochę pyszności. A to, co się da, będzie po prostu zamknięte na gorąco w słoikach, czekało na nasz przyjazd. Jeśli już zdarzy Wam się źle czuć po kolacji wigilijnej czy przy innej okazji, generalnie wszystko, co będzie rozpraszać zimno, wspomagać trawienie i poruszać chi, czyli tą energię w śledzionie i żołądku, będzie pomagać na problemy trawienne, czy to związane z zastojem pokarmowym, czy z zimnem. Jeśli odczuwacie silny ból, to pomoże napar z imbiru albo po prostu gorąca woda, a jeśli jesteście po prostu przepełnieni, to typowy koper włoski czy rumianek na pewno pomogą, ale imbir jest najbardziej uniwersalny i często też mamy go w domu. Jeśli odczuwacie ból, to polecam też się położyć z termoforem na brzuchu. Wspaniała ulga. Ja, słuchajcie, przy montażu leczę moje zakwasy potreningowe bańkami, a Wam życzę wspaniałych, radosnych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Na zdrowie! Ściskam. Iza.